Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Magda, witam Was bardzo serdecznie na kanale To Właśnie Styl. Za oknem pogoda jest okropna, mamy już październik, czyli najwyższy czas na stylizacje jesienne. I dzisiaj przygotowałam dla Was taki temat, że odtworzymy sobie stylizacje, inspiracje, które znalazłam na Pinterestie i na Instagramie. Przeglądając sobie te dwa portale, wpadło mi w oko kilka bardzo ciekawych propozycji i przy wyborze sugerowałam się mniej więcej tym, żeby podobne ubrania były w mojej szafie, bo wiadomo, nie chciałam niczego specjalnie na potrzeby tego filmu dokupować. I tutaj jeszcze jeden mały smaczek jest taki, że bardzo wiele ubrań, które będę w dzisiejszych stylizacjach wykorzystywać, pochodzi z lumpeksu, także właśnie chcę Wam też pokazać, że stylizacje, które widzicie w internecie, stworzone z najnowszych kolekcji Zary, H&M-u i innych różnych marek, możecie odtworzyć w domu za pomocą rzeczy z lumpa. I naprawdę w lumpie da się znaleźć super ubrania i chcę Wam to tutaj też na moim kanale pokazywać, także dzisiaj też taki element będzie. Zapraszam serdecznie do oglądania dalej. I te wszystkie inspiracje, o których mówię, oczywiście będą Wam się tutaj gdzieś obok mnie wyświetlać. A tutaj akurat mam na sobie taki bardzo podstawowy zestaw, czyli dżinsy, moje ulubione niebieskie z przetarciami, sweter, który właśnie też pochodzi z lumpa i jest 100% kaszmir. To jest taka moja właśnie perełka, duża, bardzo duża zdobycz, którą bardzo, bardzo lubię, jestem z niej dumna. I ciężkie buty, który jest mój nowy nabytek. Jeżeli śledzicie Instastory, to na pewno widzieliście, serdecznie Was tam odsyłam. Ale przejdźmy już do sedna. Te stylizacje, które będziemy tutaj odtwarzać, są takie właśnie mniej więcej w moim stylu, takie, które wpadły mi w oko i właśnie takie, które bym miała mniej więcej możliwość odtworzenia ich na podstawie moich rzeczy w takim właśnie minimalistycznym stylu, jaki ja najbardziej lubię. I pierwsza propozycja, tak jak tutaj gdzieś obok widzicie, to są właśnie takie dżinsy, jak ja mam bardzo podobne na sobie. Do tego mamy takie piękne zestawienie, połączenie zielonego i niebieskiego koloru właśnie tutaj swetra i marynarki, co mi się też bardzo spodobało. Do tego mamy szpilki, które ja akurat nie mam, także użyjemy do tej stylizacji innych butów i czarną klasyczną torebkę. Przyciągnęło moją uwagę właśnie to zestawienie kolorystyczne i postaram się tutaj to dla Was odtworzyć. I tak się prezentuje moja wersja tego zestawu. Tak jak widzicie, ja mam trochę te kolory na odwrót, że mam niebieski sweter i zieloną marynarkę. Ja mam też sweter, a pani ma bluzę. I tak jak mówiłam już niejednokrotnie na moim kanale, że ja w swojej szafie szpilek nie mam, <laughs> także tutaj w tej stylizacji też nie jestem w stanie ich użyć, ale myślę, że te ciężkie buty też się tutaj nadają. I tutaj marynarka pochodzi z Vinted, spodnie są stare, stare z jakiejś wyprzedaży w H&M-ie. Sweter jest z lumpeksu, buty ze Stradivariusa i torebka z Mango też ze starej kolekcji. Dajcie znać, co sądzicie, czy Wam ten zestaw się podoba i czy udało mi się odtworzyć inspirację. Jeszcze zrobię taką mniej więcej pozę, jak ma tam ta pani.
Dajcie znać, co myślicie. A kolejny zestaw, który mnie zaintrygował i który postaram się odtworzyć, a bardziej zainspirować się, bo właśnie o to mi tutaj chodzi, to są takie, widzicie, długie jakby jeansowe dzwony. Ja dokładnie takich nie mam, no ale powtarzam, jest to inspiracja. I do tego mamy całą czarną górę, czarny golf i czarną marynarkę. Do tego tak, znowu marynarkę. Tutaj przypuszczam, że będą same zestawy z marynarkami, dlatego że to jest coś, co ja uwielbiam i czego mam bardzo dużo, bardzo kocham je nosić, także tutaj to się, że tak powiem, już bez tego nie obejdzie. No, ale mamy właśnie te dżinsy, do tego całą czarną górę i czarną torebkę. Czarny kolor to jest coś, od czego ja w ostatnim czasie odchodzę, natomiast ta stylizacja bardzo wpadła mi w oko i bardzo chętnie ją też na sobie przetestuję. Zobaczę, jak to się będzie na mnie przedstawiać. Dobra, mamy odtworzony kolejny zestaw. Tak się to prezentuje. Pani na zdjęciu ma marynarkę taką długą, oversize'ową. Ja akurat w wersji czarnej mam taką krótką i powiem Wam, że podoba mi się. Ta stylizacja jest taka, można powiedzieć, troszeczkę bardziej elegancka, jakby taka, wiecie, na jakąś taką elegancką kolację. Myślę, że jak najbardziej nadawałaby się. Mamy też tutaj buty na obcasie, domyślam się, oczywiście nie widać tego na zdjęciu, ale domyślam się, że właśnie ta osoba, która tworzyła tę stylizację, miała tam również pod spodem obcasy. Moje spodnie nie są aż tak długie i są też w innym kolorze, ale myślę, że generalnie prezentuje się to fajnie. Torebkę mamy tą samą co wcześniej, no jest taka dosyć uniwersalna, w ogóle bardzo Wam takie modele tego typu i tego kształtu polecam. Ja mam prawie same takie i naprawdę uwielbiam ten kształt, tą wielkość. Nadają się i na co dzień, i na eleganckie wyjścia też pasują. I tutaj tak, golf pochodzi z TK Maxa, kosztował jakieś grosze, chyba za 20-25 zł. Marynarka i spodnie są z lumpeksu. A tutaj już wiecie, torebka Mango, buty są akurat z Kazara, to są takie botki ze skarpetą. Dajcie znać, czy ten zestaw Wam się podoba, co o nim sądzicie i która wersja jest lepsza, czy ta na zdjęciu, czy moja. <laughs> Dalej mamy, słuchajcie, opcję, która mnie też bardzo zainteresowała, bo jest to taka stylizacja, ją widać akurat tylko odtąd, tak mniej więcej dotąd widać w całości, ale jest to stylizacja, w której została użyta biała koszula, ale jest ona założona na czarny golf. Powiem Wam, że ja bym chyba na to nie wpadła, żeby to w ten sposób zestawić, natomiast bardzo chętnie wypróbuję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Na tym etapie tak się to prezentuje, kiedy jeszcze nie mam na sobie marynarki. Powiem Wam, że całkiem ciekawie. Chyba bym mogła tak wyjść nawet. Mam też golf kremowy, też sobie popróbuję z nim, jak to będzie wyglądać, chociaż nie wiem, czy ten krem z bielą się nie będzie troszkę gryzł. No ale dobra, szarej marynarki nie mam takiej, jak jest na zdjęciu. Spróbuję dobrać którąś z moich. Myślę, że ta oversize'owa pierwsza, która tutaj wisi, może wyglądać fajnie. Spróbuję. I tam to jest tak zrobione na tym zdjęciu, że dziewczyna ma jakby tutaj na rękawie trzy warstwy, czyli ten golf, koszula i marynarka. I to właśnie też powoduje, że na tym zdjęciu jest taki ciekawy efekt. Nie jestem pewna, jak to będzie w praktyce wyglądało, no ale zaraz zobaczymy. No i jak? Co sądzicie? Ja myślę, że wygląda to naprawdę całkiem nieźle. Myślę, że wyszłabym tak, chociaż sama bym na to na pewno nie wpadła, żeby to w taki sposób połączyć. Natomiast jest to bardzo fajna opcja właśnie, kiedy chcemy założyć białą koszulę na chłodniejszy dzień. Tutaj akurat może długość tej spodni i to, że one są tak właśnie w taki sposób rozszerzone do tej marynarki nie do końca pasuje. Natomiast tam zdjęcie też jest właśnie odtąd dotąd, także patrzmy <laughs> odtąd dotąd, już tutaj dołu jakoś nie dostylizowywałam specjalnie. I a propos jeszcze tej koszuli, to jest mój najnowszy nabytek z lumpeksu. Pokazywałam Wam moje lumpeksowe zmagania na właśnie Insta Story. Pokazywałam Wam taki sweter wełniany, bo widziałam wełniany sweter z Massimo Dutti, natomiast w końcu go nie wzięłam, bo tam nie podobał mi się kolor, stwierdziłam, że takiego nie potrzebuję. Natomiast za 6 zł złapałam taką oto białą koszulę. To jest oczywiście koszula męska, ale bardzo fajnie leży i wygląda właśnie jak te najnowsze propozycje z Zary, które kosztują, wiecie, 100-150 zł. Marynarka, jak już wiecie, pochodzi z Vinted, z zeszłego filmu. Jeżeli nie widzieliście mojego filmu o marynarkach, tego poprzedniego, to serdecznie Was do niego odsyłam, bo tam jest cały ogromny poradnik z marynarkami. Dobra, przebieramy się w następną stylizację i zaraz Wam opowiem, co to za jedna. Dobra, na razie pozbyłam się spod spodu tylko golfu i tego kowbojskiego paska, dlatego że też nie zależy mi tutaj na takim efekcie i zostawiłam tą białą koszulę, że tak powiem, tak solo i w ogóle zobaczcie, jak ona świetnie wygląda. I tutaj mam dwie takie propozycje stylizacji, które tak jakby chcę połączyć w jedno, bo w obu panie mają kardigany, czyli to jest też coś, co jest teraz bardzo modne, takie właśnie kardigany rozpinane tutaj na guziczki na środku. Jedna pani zostawiła to z takimi skórzanymi, woskowanymi jakby spodniami i z białą właśnie koszulą, taką jak moja pod spodem. Natomiast druga pani ma też taki kardigan i do tego dżinsy. I właśnie ja raczej w tą propozycję pójdę, bo tak jak mówię, tam tych spodni nie mam. I jeżeli chodzi o kardigan, jaki ja posiadam w swojej szafie, To jest to coś takiego, taki właśnie rozpinany sweterek, który też kupiłam w lumpeksie jakoś w zeszłym roku, chyba nawet w lato. I to jest, słuchajcie, 70% wełna owcza, 20 angora, 10 nylon, także jest 90% naturalny skład. I to, jak ten sweter grzeje, to jest po prostu coś niesamowitego. Powiem Wam, że tego sweterka jakoś tak bardzo nie noszę, bo wydaje mi się, że on nie leży jakoś super, ale właśnie po to też wzięłam się za odtwarzanie tej stylizacji, żeby może znaleźć coś ciekawego dla siebie. Dobra, jakoś sobie to poukładałam. Zmieniłam jeszcze buty na te właśnie kremowe, ciężkie, tak jak tam ta pani mniej więcej miała na tym outficie. Natomiast powiem Wam, że nie jestem do tego zestawu przekonana. Wydaje mi się, że ten sweterek mimo wszystko jest za mały, zbyt dopasowany, za mało oversize'owy w porównaniu do tego, że ta koszula właśnie pod nim jest i w ogóle to zestawienie tak nie do końca mnie przekonuje. Muszę właśnie z tym sweterkiem jeszcze coś pokombinować, może znajdę dla niego jakieś ciekawe zastosowanie w stylizacjach, no bo tutaj tak niekoniecznie. A dajcie znać, co Wy myślicie, ewentualnie czy Wy macie jakiś taki właśnie kardigan, sweterek w swojej szafie i jak go zestawiacie, jak go nosicie. Tutaj też dodałam taki właśnie złoty łańcuch, żeby coś się zadziało. No, średnio jestem przekonana, ale tak jak mówię, dajcie znać, co Wy sądzicie. Natomiast znalazłam jeszcze jedną stylizację z kardiganem, z takimi spodniami paper bag i z płaszczem. Spróbuję. Niestety wyłączył mi się telefon, akurat jak skończyłam wątek i musiałam przerwać. W międzyczasie minęło trochę czasu, już zjadłam obiad, byłam na spacerze z psem. Nieważne, ale wracam i tutaj mamy kolejną stylizację. Właśnie tak jak Wam mówiłam, że znalazłam jeszcze jedną taką propozycję, którą tutaj gdzieś obok mnie widzicie, ze spodniami paper bag, właśnie z takim kardiganem z guzikami wkasanym do środka. Tam też dziewczyna miała sportowe buty i miała do tego czarny płaszcz. Ja go właśnie teraz założę. I tak się to, słuchajcie, teraz prezentuje. Ona też tam miała taką zwykłą czarną torebkę, także ja też coś takiego tutaj umieszczę. Ona też miała w takiej jaśniejszej kolorystyce, bo spodnie były chyba w szarym kolorze, moje są brązowe, no ale akurat takie mam. Białe buty. Myślę, że jest to całkiem ok. Na pewno to jest dużo lepsze niż ta propozycja nakładania tego sweterka na koszulę, bo to w ogóle nie wyglądało dobrze i też nie czułam się w tym dobrze, a to myślę, że jest bardzo fajne i skorzystam sobie z tej propozycji. Widzicie, znalazłam coś dla siebie, bo tak jak Wam wcześniej wspominałam, że ja ten sweterek noszę tylko w takiej raczej praktycznej wersji, że nie stylizuję go jakoś tak, wiecie, fajniej w ogóle, tylko zakładam go po prostu po to, żeby było mi ciepło tak naprawdę. No i tutaj jeszcze powiem Wam tak, że ten sweterek jest z lumpa i tak jak Wam mówiłam, 90% naturalny skład, także jest po prostu ekstra. Spodnie są z Vinted, chyba za jakieś 20 zł, także prawie jak z lumpa. Płaszcz też jest z lumpa, tak jak najbardziej. Dałam za niego 27 zł, doskonale to pamiętam. Kocham ten płaszcz, jest po prostu rewelacją na zimę, na jesień, ma podszewkę, jest gruby, jest szlafrokowy, najmodniejszy teraz krój, także po prostu trafiłam z nim w dziesiątkę. Dajcie znać, czy ten outfit Wam się podoba. Jakie Wy macie kardigany w swojej szafie? Jestem bardzo ciekawa i jakie zestawiacie. Także co, moi drodzy, z mojej strony to są już na dzisiaj wszystkie propozycje. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy też ostatnio zainspirowaliście się jakąś stylówką z internetu. Możecie wysyłać mi swoje stylizacje na Instagramie. Zawsze macie oczywiście link do niego w opisie i a propos serdecznie Was tam odsyłam. I jeżeli jeszcze mojego kanału nie subskrybujecie, to też serdecznie Was na dół zapraszam do kliknięcia tej subskrypcji. Będziecie na bieżąco z nowymi filmami. Co tydzień w sobotę nowy odcinek się pojawia, także tam Was również serdecznie zapraszam. I mam też nadzieję, że ten odcinek Was zainspirował, że naprawdę można się tanio i dobrze ubrać, tak jak dziewczyny na Instagramie i na Pinterestie. Wcale nie trzeba wykupywać całych nowych kolekcji, które tylko się pojawiają, bo z tego, co mamy w szafie, też naprawdę bardzo fajne zestawy można stworzyć albo po prostu kupić to w lumpie, tak jak po prostu najbardziej klasyczna rzecz, która w każdej sieciówce jest, wiecie, po 100, po 150 zł. Ja kupiłam za szóstkę w lumpeksie, także naprawdę można, uwierzcie, że można, nie trzeba wydawać milionów na to, żeby fajnie wyglądać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i poświęcony czas. Do zobaczenia w kolejnym filmie już za tydzień. Cześć!